Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnej serii Lamimy z Argeenem. Przepraszam. I tym razem to będzie Natural Selection 2, gdzie się wcielamy w rolę
Okay, guys, is everyone still there? Hello?
gdzie się wcielamy z dwóch konfliktów: ludzi, czyli żołnierzy, i alienów, czyli obcych. Każda ze stron ma swoje mocne i słabe strony. Obcy mogą ewoluować na dowolny sposób, jakim się żywnie podoba.
How the fuck did I end up out here again?
Jakim się żywnie podoba. Marinesi mają mechy, ulepszenia broni, pancerze i tak dalej i tym podobne. Jak i w jednej, i z drugiej strony można, no właśnie się gra rozpoczęła, jak z jednej i z drugiej strony można się wcielić.
One person build that thing up.
Everybody's building.
Why are four persons building it up, guys?
I felt like
Get the terminal bar. Extractor and bar, please. Always get the power node first.
Dobra.
Don't build the extractor until you haven't built the power node.
Teraz dołączyliśmy do ludzi. Ludzie mają od razu pukawki, obcy mają kilka.
The guy in back alley, don't walk on your own. Always stay in groups.
Oh,
Oh. They're going for a base rush.
I posłuchacie też, jak lamię po angielsku, bo to będzie coś
They're going back.
it's already filled. There's only 4 left and they're like half dead.
pięknego, jak rozmawiam po angielsku. To tak, w skrócie.
Yeah, but they will come for calf now. And go on our infantry
Yeah, but
Ludzie mają ulepszenie do broni
portal.
nah,
And then we're dead.
pancerzy, mogą mieć lepszy ekwipunek, jeżeli komandor im
don't go back, guys. We're gonna be like 3 guys here to defend. It should be enough. Shouldn't even worry about it, actually.
to zbada.
Not right now.
Oczywiście komandor nam wydaje też polecenia budowy, w tym wypadku to, co ja właśnie w tym momencie robię.
No! Okay, they just multiply.
What did I say?
Got one. Got two.
To było ciężkie. Dobra, no. Ludzie muszą się bronić przed właśnie takimi ciotami jak obcy.
Oh. Yeah, no problem.
My dostajemy informację o budowie budynków.
Don't worry.
We should try and take hold of locker rooms and terminal.
My możemy budować, my budujemy ekstraktory i tak dalej. Dostajemy ulepszenia.
So split up in two groups.
W takich punktach jak to możemy się leczyć, kupować amunicję, nie kupować, uzupełnić amunicję, kupować zabawki dla nas coraz to lepsze, jeżeli oczywiście komandor nam o to zadba.
Przejmujemy każdy punkt, staramy się go utrzymać. Z drugiej strony to wygląda tak samo, prawie tak samo, bo tutaj obcy mają za zadanie nie doprowadzić do tego, żebyśmy właśnie zajęli takie punkty.
So they're starting to party, so.
The guy in bar, they're probably going to back rape me. Coming from that direction, behind us. There's still a skulk here.
No i posłuchacie też, jak trochę lamię po angielsku. Będę się czasami trochę odzywał, żeby nie było. No.
He's coming. Two skulk.
Dobra. Zobaczycie też, jak lamię strzelając, bo nie mam jednak żadnej celności.
Your base is under attack.
Ale gierka naprawdę jest spoko. Mam nadzieję, że mnie bardzo dobrze...
Right, we need someone at the bar. We're getting under attack.
Mam nadzieję, że...
Yeah, I know.
Oh fucking! This is just a shit again.
And he got me.
Dobra, nie, to będzie kompletna porażka mojej gry. Ale powinniśmy sobie poradzić. Jako tako. To chyba już o żołnierzach wszystko powiedziałem. Może mamy też phase gate, za pomocą których możemy sobie skakać z punktu A do punktu B. Bo chyba lepiej to tego wytłumaczyć nie mogę. Też obcy mają takie coś, ale oni nie mogą sobie skakać z
Naruto,
Just move.
punktu A do punktu
go get that power now.
We can take bar later.
B. Budują takie jakby...
Guys, move up. We can take bar later. Let's clear locker rooms.
Tworzą takie jakby tunele, za pomocą których się mogą też właśnie poruszać.
Okay, crouch. Kill your lights. Kill your lights and crouch. Crouch. GM. You're not crouching. Good. Great. Scan bar, please. Scan locker rooms, please.
Dobra, ustrzeliłem coś. Dobra.
There's a skulk incoming.
He's coming!
It's still coming, coming.
Destroy the harvester. If there's nothing there. Get the power node first. Build the power node up. Commander, power node in locker rooms, please.
There is.
No, to posłuchacie trochę, jak lamię po angielsku, jak...
And get us the phase gate there too, if you can. Phase gate in term also.
What's that?
Nie, gierka jest naprawdę w porządku, fajnie się w nią gra.
Just waiting on resources for a face.
To jest o tyle dobrze, o. No, dobra.
Can someone get a power node for terminal, please?
Hey guys, they will be coming.
It's in central access.
Mamy Lockers Room zdobyty.
They will be coming for us here in locker, so stay here. Stay in the corner all together. Okay, I'm gonna defend.
Tak, musimy się trzymać razem. Co nieco też znam angielski, ale tak dosłownie po łebkach. No nie oszukujmy się, nie znam dobrze.
Phase gate, ASAP. Guys, stay here.
Yeah, just waiting on resources.
Get back. They're coming.
He's coming.
GM, get back. GM.
GM, get back!
And he's killing Sis.
I see.
Okay, stay together. Stay in one corner. Behind you.
Fuck. Zostałem zabity.
There's a skulk in the alley.
No. Gierka jest w porządku, fajnie mi się w nią gra. No zobaczycie trochę rozrywki ludzi, później postaram się załatwić.
Two skulks incoming. Three skulks incoming.
Później się postaram załatwić rozgrywkę obcymi.
Yeah.
Right, guys, get to locker room, get to locker room.
Rozgrywkę ludzi. Raczej ludźmi gram, a później wam postaram się pokazać rozgrywkę obcymi.
Yeah. You know what?
Locker room, quick, guys.
You need to hold a two res now, Commander, because otherwise you can't get phase gates up. So wait on that res.
No worries.
Those, yeah. No. Bit drunk, and English isn't my native language.
Im bardziej się to rozrasta, tym gorzej jest dla nas, bo wtedy obcy oczywiście mają większy dostęp do terytoriów i tak dalej, i tak dalej.
Just waiting on a phase gate.
I jest takie coś jak Team Research, czyli
Two skulks here, two skulks. Stay in locker rooms, guys. Stay in locker rooms. Why the hell would you engage?
Fucking now.
no, to jest tak, obcy,
I commander spawn
no super, zbudował, a raczej dla mnie lepszym pomysłem było
life no problem.
Good.
zbudowanie
Phase gate is up.
ekstraktora, który dałby nam możliwość zdobywania więcej team.
Now let's get terminal up. Guys from locker room, two persons please walk to bar and get bar up. I'm going to support terminal. Skulk incoming.
Potrzebujemy właśnie. Ciekawe, czy wybronią terminal. Nie, nie wybronią. Terminal jest stracony. Tutaj coś chodzi.
Tutaj coś chodzi, coś tu chodzi.
The guy who's respawning, let's get the term.
Hey, hey, hey.
Get the terminal through landing pad.
Facciamo foresta alieni e fare
We can't get in terminal anymore.
Hey, spawn alive! Spawn a medic pack! Commander!
What? What?
Jezu, jak ja mam dosyć tego.
Speak English, you fool!
What?
<laughs> Dobra, dobra.
Indeed, that's what we're thinking.
Dobra, to było dobre, to mi się podobało. Naprawdę to mi się podobało. Dobra, jakoś.
Those guys who are going to stability, the only thing you're actually doing is getting yourselves killed. We aren't taking any ground. We need to take terminal. So you guys, you're going to stability monitoring doesn't help us. So stop doing that.
Tak, dobrze gada.
Please.
Całkiem sensownie, ale to wtedy, jeżeli my ruszymy na terminal.
Commander,
Yes.
you really need to coordinate your Marines more. Give them orders, get them directions, because this way they're just moving as aliens while we're not aliens. We need to work together, move as one unit.
Okej, who... Please come to me to terminal.
No, terminal's overrun from landing pad.
One or something people.
You can't get terminal from landing pad anymore. There are two gorges there. They've built up a wall. You can't get through the terminal anymore via landing pad. Can I get an extractor in bar, please?
Dobra, mamy ekstraktor. Mamy zajęty locker room. To co oni...
I'm coming, yeah, okay. Kill those gorges in terminal.
Okej, terminal is lost.
Clear terminal.
Hey, this was it, please, already.
Why?
Get some people at landing pad, please.
There's no fucking way we're gonna win this. Why are we just playing anymore?
Możemy to wygrać. Jezu, przez to ja piernicz.
Well, our commander is new at commanding, so maybe he could learn a couple of things.
Jezu, ten gościu cały czas gada, cały czas ten. Tak naprawdę nic też nie robi.
Dobra, i co? Zabiłem dwóch, ale ja zginąłem przy tym. No niestety. Jest i tak. Mógłby coś zacząć robić w tym locket rooms. Nie wiem, postawić armory albo cokolwiek.
Incoming.
Bo tak to przez terminal się nie przebijemy. Potrzebujemy więcej researchów.
Can I get people at landing pad, please?
Jezu kochany. No dobra, to my to już przegraliśmy w takim razie. Obcy za dużo mają researchów, dzięki czemu będą mogli właśnie już ewoluować.
Kill the shift and maintenance. You need to kill the crack first, probably. There's a scope there.
Gdzie on jest?
Shotguns are being researched.
Potrzebujemy więcej zasobów.
Yeah.
Gdzieś tu biega jeden, tylko pytanie brzmi gdzie.
Shotguns are up and running.
Why me? I ain't the commander.
Wow, mieliśmy shotguny. Co jest? Przegraliśmy, dobra. Gra nie była zbyt ciekawa, no niestety. Spectator. Czekajcie chwilę. Gra no wam dużo nie pokazała, ja też dużo nie powiedziałem, bo się starałem skupić bardziej na grze. Ale mam nadzieję, że co nieco wam przybliżyłem politykę tej gry. No tak jak mówiłem, obcy, ludzie, są dwie frakcje, tu i tu są wyrównane szanse, tutaj obcy mogą ewoluować, o na przykład w takie coś to buduje cały czas, o to. To tylko buduje, ulecza swoje jednostki i tak dalej, i tak dalej. No, jakie to ładne, jakie to śliczne. Ludzie mają pukawki do swojej dyspozycji, ulepszenia, shotguny, miotacze ognia, granaty, mechy i cały ten arsenał, a obcy mogą cały czas ewoluować i zwiększać terytorium swoje. Mam nadzieję, że wam się ten odcinek Lamimy z Argeenem podobał. I do zobaczenia w następnych odcinkach Lamimy z Argeenem w Natural Selection 2. Cześć!